Końcówka tamtego roku była taka, że część świadczeń po prostu nie była realizowana albo odmawiano jej realizacji z uwagi na szczupłość środków. Dochodzą również do mnie takie sygnały, iż dosyć dynamicznie dzieje się sprawa związana z prywatyzacją szpitala. Niestety, to muszę powiedzieć z niepokojem. Nie wiem, na ile w tym jest prawdy. Mowa jest nawet o tym już, że jeden z najbardziej dochodowych oddziałów tego szpitala byłby w pierwszej kolejności prywatyzowany. Nie będę tutaj mówił, o jaki oddział chodzi, żeby tutaj dodatkowej reklamy nie robić, ale takie są po prostu fakty. I uważam, że powinniśmy się tym tematem zająć w takim ponadpolitycznym gremium, żeby przeciwdziałać tego typu tendencjom, bo ja przypomnę, że w ten szpital zainwestowaliśmy również jako samorząd miejski mnóstwo środków publicznych. Były takie uchwały i to wiele takich uchwał, więc też chciałbym, żebyśmy z troską patrzyli na to, jak będzie się kształtowała sytuacja, jeśli chodzi o najbliższy czas w przypadku naszego szpitala, jak również i pogotowia ratunkowego.